Uuu! <laughs> Okej, okej, okej. Tylko posłuchajcie. Nowy Jork to miasto, które żyje muzyką i sztuką. Tancerze i muzycy codziennie mogą tutaj wyrażać siebie. W tym ja. Kocham dawać występy. A dzisiaj moja przyjaciółka Emi, no wiecie, ta Emi, popowa gwiazda, poprosiła mnie, żebym zatańczyła na jej występie w popularnym porannym programie o tytule Bajgiel Codzienny. A to oznacza, że czeka was dzisiaj bardzo wyjątkowy odcinek Barbie Miejskie Życie. Zanim nadjedzie mój pociąg, postanowiłam trochę się porozgrzewać. Jest pociąg. Uff, jestem taka podekscytowana. Marzyłam o tym, by wystąpić na żywo przed publicznością w telewizji, a dzisiaj to się nareszcie stanie. Uuu, aż nie mogę usiedzieć. Jesteśmy właśnie na backstage'u, czyli za kulisami. A tu jest Emi.
Hej Barbie! Hej widzowie Barbie!
Hej Emi, może opowiesz nam trochę o tym, co dzieje się za kulisami porannego programu?
Jasne! Teraz jesteśmy w Green Roomie, gdzie robi się nam fryzury i makijaż przed pokazaniem nas w telewizji. Robimy też ostatnie przygotowania do występu. Rozciągamy się, rozgrzewamy i dostajemy ostatnie wskazówki od producenta programu.
Uuu, czym zajmuje się producent?
Dba o to, by program przebiegał jak należy, upewniając się, że występujący będą we właściwym miejscu w odpowiednim momencie. Ale dosyć już o tym. Porozmawiajmy o tobie!